Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Poznajmy Pana. Słuchajcie, chciałam dzisiaj nagrać ten film, dlatego że długo była przerwa antenowa znowu. A tak, tak myślę sobie, że chociaż nagram coś po pracy, jak widzicie jeszcze, że tak powiem, w ubrankach jestem w mundurku. Chociaż na dworzu za oknem wydaje się, że, <laughs> że jest jeszcze wcześnie, to już, no to już skończyłam pracę i nawet powiem Wam szczerze, nie miałam siły się przebierać w pracy. Stwierdziłam, wrócę do domu, wrzucę to wszystko do pralki. Od razu wezmę prysznic. Ale jeszcze zanim to, to właśnie nagram, chociaż trochę coś powiem. Pomyślałam sobie, że zrobimy takie podsumowanie dzisiaj tego kwa- pierwszego kwartału. Też zrobiłam sobie taką mapę myśli, którą Wam pokazywałam na początku roku w filmie właśnie, gdzie ustaliłam sobie cele i to wszystko było ustalone na styczeń, luty, marzec, na te pierwsze trzy miesiące, bo no, stwierdziłam, że sprawdzę, czy taka forma mi się przypadkiem lepiej nie sprawdzi niż taka roczna forma, tak? Czyli że mapa myśli na cały rok. Moja teściowa i też mój mąż sobie ustalają takie cele na cały rok. U mnie to się tak średnio sprawdziło, być może dlatego, że ja często coś lubię zmieniać w ciągu roku, niektóre rzeczy mi się nie sprawdzają i, i tak poczułam taką potrzebę, żeby, wiecie, mieć ten wcześniej ten taki moment podsumowania, takiego zastanowienia się, <laughs> czy, czy nie chcę czegoś skorygować. I tu chciałabym Wam bardzo polecić naprawdę taką kwartalną mapę myśli, czyli właśnie mapę myśli, takie miejsce, gdzie w jednym miejscu mam spisane cele, które mam wyznaczone na dany kwartał, jakieś słowa od Pana, cytaty, które mnie prowadzą, jakieś zasady, tutaj napisałam sobie postawa i tak, i takie rzeczy, <laughs> które są dla mnie ważne, na których się skupiam. To naprawdę jest rewelacyjne. Muszę powiedzieć, że tak jak w zeszłym roku, dopiero chyba trzecia moja mapa <laughs> myśli się sprawdziła, bo też robiłam różne próby, jakieś różne formy tej mapy myśli. To muszę Wam powiedzieć, że ta, ta mapa myśli tegoroczna na pierwszy kwartał bardzo mi się sprawdziła i, i polecam od razu. Jak widzicie, tutaj zrobiłam cele różne, które już powykreślałam, dlatego że udało mi się je zrealizować. Nie wszystkie, nie wszystkie mi się udało zrealizować. Chciałam sobie na przykład zrobić taką listę ważnych dat, bo ja nigdy nie pamiętam o urodzinach niestety. I, i właśnie pomyślałam sobie, kurczę, że ja zamiast się stresować, powinnam sobie to wszystko spisać, no ale tego nie zdążyłam zrobić w tym pierwszym kwartale. Natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o inne cele, to wszystkie najważniejsze cele zrealizowałam i rzeczywiście bardzo się w nie zaangażowałam i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę te trzy miesiące to jest, to jest naprawdę taki okres, kiedy można bardzo zaangażować się w jakieś konkretne dziedziny naszego życia. Czy to jest zdrowie, czy to jest praca, czy to jest jakaś praca dla Pana, <laughs> ewangelizacja. Naprawdę można bardzo się w to zaangażować. Widzę, że ja bardzo dużo wysiłku włożyłam, zwłaszcza w takie rzeczy zdrowotne, właśnie w posty. Miałam taki cel, żeby y, nauczyć się pościć zgodnie właśnie też z cyklem.
moim kobiecym i, i żeby post rzeczywiście stał się taką częścią mojego życia. Też post przerywany, wykluczenie pewnych produktów, które mi nie służą. Tak samo ćwiczenia. Postanowiłam sobie, że ten pierwszy kwartał też poświęcę na to, żeby jakoś urozmaicić te moje treningi i, i w ogóle się na nich też jakoś tak skupić, zobaczyć, co jest, co mi służy, co mi nie służy. No i <laughs> doszłam do tego, że jak miałam za mało tych treningów, to nawet zrobiło się za dużo tych treningów. Się okazało, że moje ciało nawet nie miało, miało za mało czasu, żeby się zregenerować w ciągu tygodnia i przegięłam w drugą stronę. Ale nie zniechęcam się, słuchajcie, no trzeba próbować. To był cel na ten kwartał i też wyciągnęłam z tego taki wniosek, że tych treningów musi być mniej, że muszę sobie zmniejszyć intensywność tych treningów właśnie i określić jasny cel. I to też fajnie, bo te wnioski sobie zapisałam i już mam zrobioną nową mapę myśli, słuchajcie, którą też Wam <laughs> pokażę. Ona jest bardzo podobna, ale czekajcie. Ona jest bardzo podobna, no ale trochę zmieniona, nie? Tutaj nawet mam, słuchajcie, skan mojego ciała. <laughs> No, bo chodzę do takiej trenerki personalnej mojej, która mi czasem robi taki skan, żeby zobaczyć właśnie, czy mięśnie mi rosną, czy tłuszczyk mi rośnie, czy jakieś inne <laughs> tam składowe mojego ciała. No ale głównie, prawda, chodzi o mięśnie. Bo to jest te mm, cele kwartalne są oparte o moje cele roczne. Więc sobie na przykład podzieliłam różne takie większe cele i to też jest super, dlatego te mapy myśli kwartalne tak świetnie się sprawdzają, uważam, bo na przykład mam taki cel przeczytać całą Biblię i sobie zrobiłam te kwartalne mapy myśli i w każdej z nich zaznaczyłam, ile, które księgi muszę przeczytać, tak? Ile rozdziałów, żeby ten plan spełnić. I na przykład tutaj w tym pierwszym kwartale miałam księgi rodzaju Wyjścia Kapłańskiej, Liczb, Powtórzonego Prawa, Jozuego, Sędziów, Rut, pierwszej Samuela i drugiej Samuela. I rzeczywiście udało mi się przeczytać do pierwszej Samuela. Druga połowa pierwszej księgi Samuela i druga księga Samuela zostały mi już na drugi kwartał. Ale wiecie, gdybym nie miała tego tak fajnie, wyraźnie zaznaczonego, bym nie widziała celu, bym sobie nie odznaczała tego, to bym, to bym na pewno była dużo dalej. Też, i tutaj też muszę wam powiedzieć, <laughs> że trochę spokorniałam a propos tego czytania Biblii, też Starego Testamentu, że jak mój mąż powiedział, żeby właśnie y, przeczytać całą Biblię i że można też słuchać Biblii, to ja tak pomyślałam sobie, nie no, słuchanie Biblii to jest takie dla mięczaków. <laughs> Ja pierwszy raz jak czytałam Stary Testament, no to wiecie, robiłam notatki, miałam też wtedy trochę więcej czasu, no bo to był taki okres magisterki, jeszcze studiów. Bardzo polecam ogólnie, uważam, że to jest świetna forma, jakby przeczytanie w sensie Biblii jest dobre jako pierwsze, kiedy pierwszy raz się czyta, to dobrze jest przeczytać właśnie, mieć ten tekst w ręku, żeby robić notatki, żeby sprawdzać jakieś tam, wiecie, komentarze i tak dalej.
Natomiast w tym roku po prostu spokorniałam i zaczęłam słuchać, bo nie byłam w stanie czytać tyle aż, więc co mogę, to czytam, a co już nie mam czasu, a widzę, że, <laughs> że tak powiem, te księgi, no, że zbliża się koniec kwartału, a jak gdzieś jestem w lesie, <laughs> to po prostu sobie przesłuchuję i też naprawdę dużo z tego wyciągam. Tak czy owak polecam nawet właśnie słuchać Biblię, sobie tak to rozplanowywać te księgi na dany kwartał, czy na przykład na miesiąc, jak tam wam pasuje. Zaplanowałam sobie, że chcę przeczytać dwanaście książek i też sobie zaplanowałam trzy książki. Ostatecznie przeczytałam sześć książek, <laughs> więc teraz ten kwartał mam, że tak powiem, już z głowy, drugi. Zaplanowałam sobie również na cały rok pięćdziesiąt filmów i sobie też podzieliłam te filmy na tam trzynaście czternaście filmów. W pierwszym kwartale zrobiłam dwanaście. Żeby było śmieszniej, to w ogóle chyba pierwszy film nagrałam jakoś tak pod koniec stycznia, drugi jakoś tam w drugiej połowie lutego. Byłam strasznie do tyłu z tymi filmami i myślałam, że no, to się nie uda, <laughs> te trzynaście filmów, ale stwierdziłam, że zrobię ile się da. I ostatecznie wyszło, że prawie te trzynaście udało mi się zrobić, więc słuchajcie, też polecam, bo jak mamy taki duży cel, no to często on nas przeraża, zwłaszcza jeżeli te, wiecie, te dni mijają i nawet nie wiemy, kiedy już minęły trzy miesiące, zaraz tak pół roku mija i my dalej jesteśmy gdzieś w lesie, to każdego takiego słonia, jak to się u mnie w domu mówi, dobrze jest zjeść po łyżeczce, <laughs> tak po kawałku. I wtedy naprawdę wszystko da się zjeść, przetrawić, <laughs> tak zrobić. Pamiętam, że czytałam nawet o jakimś człowieku, który zjadł cały samolot i wiadomo, że on nie zjadł naraz tego samolotu, tylko on po prostu codziennie sobie trochę tego sproszkowanego chyba samolotu dodawał do posiłku, no i w ten sposób zjadł cały samolot. Że tak powiem, ludzie mają różne ambicje, coś w życiu trzeba robić. <laughs> Ja może polecam inne, inne rzeczy niż zjadanie samolotu, <laughs> ale karmmy się Słowem Bożym, to zdecydowanie. I może dla niektórych właśnie Pismo Święte jest jak taki samolot. W ogóle nie wiadomo, jak to ugryźć, jak to zjeść. A to właśnie tak trzeba po kawałku, słuchajcie, sproszkować i tak do każdego posiłku, tak każdego dnia troszeczkę sobie dodać i to naprawdę jest do zrobienia. Przeczytanie Pisma Świętego, przeczytanie książek, które u was zalegają na półkach, czy nie wiem, zrobienia jakiegoś swetra na drutach. Mój sweter właśnie czeka też na zrobienie i też sobie stwierdziłam, że muszę zrobić taki cel, wiecie, jeden rządek dziennie. <laughs> Jeden rządek dziennie. Że wtedy to dam radę powolutku zrobić, bo inaczej to będzie leżało. No i coś tu jeszcze, tak patrzę, czy wam mogę powiedzieć. Ona, ta druga mapa myśli w sumie jest podobna, ale trochę zmieniłam kolorki i też troszeczkę zmieniłam, właśnie tutaj zmieniłam cytaty, zmieniłam też, trochę uprościłam zasady, uprościłam postawę. Stwierdziłam, że w tym drugim kwartale skupię się przede wszystkim na radości. Jakoś Pan Bóg bardzo mnie porusza, tak mnie zachęca ciągle do tego, żebym była radosna, ale właśnie ta radość to jest coś, co naprawdę trzeba pielęgnować. Taki, to musi być jakiś taki nawyk wypracowany trochę, bo ta radość, wiecie, nie zależy od okoliczności. To nie jest radość, którą czerpiemy z rzeczy tego świata, z tego, z jakiegoś zadowolenia, tak, nie wiem, odpoczynkiem, <laughs> tak, czy rozrywkami. To są, to są takie radości no, które są albo ich nie ma, zazwyczaj ich nie ma, bo jednak jesteśmy zapracowani, zmęczeni, <laughs> niewyspani, tak, moi pacjenci umierają, są chorzy i, i to jest, to jest trudne, to jest bardzo przykre. No, ale, ale właśnie taka radość, którą daje Bóg, taka radość z tego, że wiem, że ufam Panu i że On mnie nie zawiedzie, że On nas nie zawiedzie, że Jego obietnice są pewne, to jest coś, co, co mogę mieć zawsze i co powinna mieć zawsze, bo ta radość jednak nas jako chrześcijan powinna jakoś tak, myślę, wyróżniać ją, jest nad czym pracować, więc to jest, słuchajcie, moje hasło. Też taka mapa myśli ma nam pomóc, żeby właśnie nie zapomnieć o żadnym, żadnej sferze naszego życia, bo często jest tak, że na czymś się skupiamy, a zaniedbujemy resztę i to nam pomaga właśnie zwrócić uwagę, aha, okej, to już, to już zrobiłem, te cele zrobiłem, tak, <laughs> na przykład jakieś cele zdrowotne, tak, czy nie wiem, związane z pracą, ale inne rzeczy leżą. I właśnie sobie zrobiłam taką listę talentów, takich min, które dostałam od Pana właśnie, żeby je rozwijać. I pierwszą oczywiście jest relacja z Bogiem. Też mam minę jako ciało, czyli narzędzie Boże, <laughs> o które też muszę dbać. Małżeństwo, praca, dom, czyli też jakiś ogródek, <laughs> tutaj te, te wszystkie przestrzenie, relacje, kanał. Napisałam też taki talent artystyczny. <laughs> Może wam coś zaśpiewam w tym kwartale. I do każdego z tych punktów właśnie napisałam taki jeden cel. Czyli na przykład do talentu relacja z Bogiem napisałam taki cel dobra modlitwa. I to jest jedna rzecz, na której chcę się skupić. Uważam, że to jest rzecz fundamentalna dla mnie, żeby ta relacja z Bogiem była dobra i tylko na tym chcę się skupić, na dobrej, jakościowo modlitwie rano. Żeby naprawdę ona miała trzydzieści minut, a nie piętnaście, <laughs> bo wiecie, jak to jest, człowiek zaczyna tam układać sobie włosy, malować je, przynajmniej ja tak mam i zaraz z tych trzydziestu minut, no raptem się robi piętnaście. No i to już jest, to już jest bardzo niedobrze. Albo właśnie człowiek zaczyna myśleć o różnych rzeczach na tej modlitwie i to jest naprawdę walka <laughs> o dobrej jakości modlitwę, ale tak jak wam też mówiłam wcześniej w filmach, to bardzo dużo zmienia. Mam talent też ciało i tutaj też napisałam sobie jeden cel, czyli ponieważ ja miałam różne treningi i na tych treningach, wiecie, ćwiczyłam wytrzymałość, ćwiczyłam mięśnie, tak wzmacniałam mięśnie i po prostu tego było za dużo i już zaczęłam mieć takie problemy, że zaczęło mi się kręcić w głowie na tych treningach i myślę, matko jedyna, co się dzieje? Poszłam do lekarza, zrobiłam wyniki krwi, wyniki krwi idealne i wiecie, odpoczęłam sobie trochę, zrobiłam sobie dłuższy post, tak, <laughs> post od treningów, zrobiłam sobie taką dłuższą przerwę i wszystko wróciło do normy. Więc też mam na ten drugi kwartał taki cel, żeby wzmacniać mięśnie, zwiększać tą masę mięśniową, ale nawet nie chudnąć, <laughs> tak jakby już te inne cele to są, to są nieistotne jakby, tak, czy ta zwiększenie wytrzymałości, na razie to sobie odpuściłam, po prostu na razie skupiam się na tym wzmacnianiu. Skupiam się też na diecie bez cukru, tam bez białej mąki, bo to mi akurat nie służy.
I, i jakby, i tylko tyle, też jakby nie, nie narzucam sobie jakichś ciężkich postów. Ewentualnie jak dobrze się czuję i nie mam zbyt intensywnych tych treningów, no to wtedy też będę pościć, bo to też mi się fajnie sprawdziło, tak jak Wam mówiłam, jeżeli chodzi o, o tą moją torbielkę taką, <laughs> jakieś tam torbielki też na jajnikach, że one zaczęły się zmniejszać, że te hormony mi się tak wyrównały fajnie, więc no chciałabym do tego wracać, żeby też nie stracić tych efektów. I na luzie właśnie basen, spacery, ogródek, takie bardziej aktywności spokojne. <laughs> Powiem Wam, że to jest dla mnie naprawdę trudne. Ja muszę sobie takie cele wypisywać, bo ja inaczej rzucam się w coś na maksa, nie? I jak po prostu mam ćwiczyć, to ja nie to, że ja sobie przećwiczę tam dwa, trzy razy w tygodniu, tylko ja mam pięć treningów i wszystkie są, wiecie, na sto pięćdziesiąt procent i za chwilę padam z nóg. Tak samo te posty też, jak się rzuciłam, wiecie, w te posty, w te jakieś tam diety takie zdrowe, to też po prostu aż też tydzień pościłam i po prostu potem Mikołaj musiał mnie zbierać, wiecie, z podłogi na basenie, bo no bo po prostu się zaczęłam tak bardzo źle czuć. I no i to jest, to jest właśnie też taki problem z umiarkowaniem troszeczkę, nie? Że jak czuję, że coś mi wychodzi, to ja po prostu potrafię się w coś cała zaangażować, tak? Czy w pracę, czy w naukę nawet takich medycznych rzeczy. Ja grzebię, szukam i, i prze-, przeglądam te różne badania, a wiecie, są całe inne, jest wiele innych rzeczy do zrobienia w ciągu dnia i to jest dla mnie naprawdę trudne, żeby się zatrzymać. Tak samo z modlitwą. Ja mogłabym siedzieć i czytać Biblię cały dzień, ale wiecie, no Bóg ma też dla mnie inne jakieś zadania <laughs> na ten czas i naprawdę dla mnie taka mapa myśli to jest zbawienna. Talent małżeństwo. Też możecie w swoim małżeństwie na przykład postawić na jedną rzecz. Ja sobie postawiłam taką rzecz w tym kwartale radość, po pierwsze, czyli żeby, wiecie, nie wracać, nie ględzić, tylko żeby właśnie być radosną. Widzę, ile to życie daje mojemu mężowi i wygląd w domu. To też jest taki plan, czyli że właśnie nie mogę wyglądać gorzej w domu, niż wyglądam na zewnątrz. W ogóle byłoby super, jakby było lepiej, ale no przynajmniej tak dobrze, jak do ludzi wychodzę, to muszę tak samo dobrze wyglądać przed moim mężem, bo wiecie, jak to jest, człowiek wraca, najchętniej by się ubrał w piżamę i siedział tak <laughs> resztę dnia, ale to nie, tak nie można. Yy, dobra, <laughs> bo musimy rozwijać ten talent małżeństwa. No, talent praca, tu też sobie ustaliłam taki cel, tak samo w talencie kanał <laughs> Poznajmy Pana, żeby używać w ogóle sztucznej inteligencji A I, bo, bo powiem Wam, że teraz są naprawdę takie narzędzia, że aż jestem zaskoczona, jak, jak to usprawnia pracę, chociaż ja jeszcze tak nie potrafię z tego za bardzo korzystać, ale chciałabym bardziej, żeby może właśnie jakoś też, wiecie, więcej tych filmów powstawało, żeby mi było łatwiej to nagrywać. No ale, ale zobaczymy, jak mi to pójdzie. Na razie chcę spróbować <laughs> się pouczyć tego, spróbować to wykorzystać. No mam też talent dom, czyli właśnie praca w ogródku, że chociaż trochę tam w ciągu tego tygodnia, żeby tam tą godzinkę spróbować jakoś nawet po piętnaście minut tam wyjść do ogródka, coś tam porobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak samo utrzymanie porządku, zamiast odgracania, czyli właśnie też zamiast odgracać co jakiś czas wszystko, to żeby bardziej postawić na te nawyki utrzymywania porządku.
Też taka nowość to jest plan relacji, czyli właśnie chcę sobie, spisałam sobie, słuchajcie, wszystkie relacje, które mam, które chciałabym jakoś też pielęgnować i, i właśnie chcę sobie zaplanować właśnie co ile dzwonię, co ile, wiecie, kiedy prezenty, kiedy daty urodzeń, kiedy daty urodzin, <laughs> tak, są, czy imienin, kiedy na przykład odwiedzę, tak, moją rodzinę i tak dalej, żeby to wszystko mieć w jakimś takim planie. Moja teściowa właśnie mnie zainspirowała, bo powiedziała, że relacje trzeba planować, zwłaszcza te trudne. <laughs> Więc nic się samo nie zrobi, naprawdę trzeba to wszystko planować i, i taki też mam plan, żeby zrobić plan. <laughs> Więc dzisiaj pewnie jak skończę nagrywać ten film, to będę taki plan robić. No, mam księgi biblijne, które muszę przeczytać w tym kwartale, żeby zdążyć też, tak żeby to sobie na spokojnie przeczytać tę Biblię całą. Też, i też zrobiłam sobie taki punkt nawrócenie. I pomyślałam sobie, że właśnie co kwartał mogę brać taką jedną rzecz, w której jestem słaba i specjalnie jakoś szczególnie starać się nawracać w tej kwestii, nie? I też was do tego zachęcam, też was do tego zachęcam, bo czasami jest tak, że wiecie, przychodzimy do spowiedzi na przykład ciągle z tymi samymi grzechami, może one są lekkie nawet, bo tam jakieś narzekanie, bo nie wiem, tam, nie wiem, jakoś oglądam jakieś filmy niepotrzebnie, tak, uciekam w jakieś seriale albo takie, takie wiecie, nieuporządkowania, czy na przykład, nie wiem, <laughs> teraz nie mogę jakoś nic wymyśleć, ale na pewno każdy z was wie, o co chodzi, w czym ma problem. Może właśnie, nie wiem, jakaś modlitwa poranna, tak, u was leży, czy coś. Każdy ma coś takiego, co u niego leży i z czego się spowiada i przez co ma wyrzuty sumienia, jeżeli chodzi o swoje nawrócenie, że to ciągle gdzieś tam, wiecie, się pojawia. I fajnie mieć na jeden kwartał, pomyślałam, taką jedną rzecz, w której staram się nawracać. Bo to może być na przykład ta radość, nie? Że właśnie nie, nie martwię się, ale jestem radosna. Decyduję się, że jestem radosna, bo Bóg mi błogosławi, bo żyję, bo Bóg mi tyle dał i z samego, z samego tego <laughs> zbawienia naszego, nie możemy się cieszyć. I to już jest super sprawa. Może właśnie nad tym trzeba popracować. Coś takiego prostego. I już w ogóle ten film <laughs> znowu trwa dwadzieścia trzy minuty. Myślałam, że będzie krótszy. Też jeżeli ktoś na przykład chciałby czytać Biblię, to też wam polecam. Mój mąż zrobił te takie wykreślanki, ja to sobie zaznaczam. Ups. Zaznaczam to sobie te wszystkie księgi, które przeczytałam. To jeszcze muszę nawet uzupełnić parę rozdziałów, bo już jestem do przodu. No i tyle, kochani. Lecę brać prysznic, prać ciuchy. <laughs> Te wszystkie jakieś wirusy inne <laughs> do pralki. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Jeden film nagrałam wczoraj, ale wyszedł też długi, więc będę go montować, zobaczę, czy się nada.
Ale też chciałabym Wam, kochani, też po tym pierwszym kwartale i nie tylko, bo też podsumowujemy, ja teraz no tam uzupełniam te pity nasze, <laughs> tak zbieram to wszystko do kupy, żeby, żeby tam dać do tego naszego biura rachunkowego, gdzie się rozliczamy, bo mój mąż ma właśnie własną działalność, więc to tak, to ktoś mądry musi rozliczać. <laughs> Ja, ja nie ogarniam tego, powiem Wam szczerze, ale też widzę, jak, jak ile nas wspieracie też tak finansowo i bardzo Wam za to dziękuję. W ogóle za, za to, że jesteście, za to, że to oglądacie te nasze filmy, że je też udostępniacie i, i też komentujecie, że piszecie do nas maile. Po prostu dziękuję Wam, że jesteście i, i naprawdę jestem, jesteśmy Wam razem z moim mężem bardzo, bardzo wdzięczni. Naprawdę. I z moją teściową też. Naprawdę bardzo Was kochamy, modlimy się za Was codziennie. Niech Bóg Was błogosławi obficie i naprawdę wynagrodzi Wam też za, no, za wszystko. Za to, że jesteście i za, za całe Wasze, za każde dobre słowo, modlitwę i wsparcie. Trzymajcie się i róbcie mapy myśli, bo to jest naprawdę, naprawdę świetna sprawa. Ja jestem, ja jestem zachwycona ogólnie. <laughs> Zawsze byłam takim nieogarem, Wam powiem, a teraz coś się zmienia w moim życiu. <laughs> Trzymajcie się, z Bogiem.